Prosto z N B X-a, prezentacja projektu MetaTalent. Mariusz, cześć, witam serdecznie.
Cześć, witaj.
Dzisiaj porozmawiamy sobie o Waszym projekcie. Zastanowimy się tak naprawdę, co robicie, czy to jest mega wartościowe, czy to jest w trendzie. Mieliśmy okazję oczywiście już się poznać wcześniej. Chciałbym zacząć gdzieś tam od Waszego teamu. E, tak naprawdę ile osób dzisiaj pracuje przy projekcie? E, jak wygląda Wasza ekipa? Czy to są ludzie, e, których znałeś wcześniej, robiłeś z nimi jakieś biznesy, czy dobierałeś ich pod projekt? Jak to generalnie teraz wygląda?
Znaczy tak, zaczęło się od tego, że zaproponowałem Mateuszowi Smolińskiemu, mojemu partnerowi biznesowemu, e, wspólny projekt, czyli generalnie ja miałem być osobą odpowiedzialną za twórców, za talenty, za klientów, on z kolei za świat krypto i za ten input technologiczny od strony blockchaina. E, I to był początek. Nas dwóch e, zaczynało w zeszłym roku, było nas dwóch i de facto mieliśmy po prostu jednego dobrego, mocnego partnera, jakim jest MetaPro. Oni też nam zapewniali dosyć dużo tutaj inputu od strony właśnie technologii, czy wsparcia przy no tak naprawdę budowaniu dokumentacji pod przyszłego dappa, scenariuszy dla użytkowników ścieżek.
Znamy MetaPro, dobry projekt.
I a, no właśnie. I, i, I tak się zaczęło. I team nam zaczął tak naprawdę rosnąć dopiero stosunkowo niedawno, bo dołączył przede wszystkim Michał Kubacki, który dotychczas wcześniej zajmował się tworzeniem interfejsu, który prawdopodobnie zrobiłby absolutną rewolucję na rynku, jeśli chodzi o klawiatury, ponieważ tak tylko szybka dygresja, interfejs miał służyć temu, aby zastąpić klawiaturę. Kilkoma ruchami kciuka mogłeś pisać każde słowo.
Mhm.
I ten startup bardzo dobrze się rozwijał. Michał był jego founderem, C E O. Dostawał wiele nagród, między innymi od premiera Wielkiej Brytanii czy kanclerz Niemiec. Natomiast ostatecznie skończyło się na tym, że w efekcie tego, że inwestorzy naciskali, żeby zmienić strategię na urządzenia wearables, a nie na iPhony i telefony, bo uważali wtedy, że telefony odejdą do lamusa, Michał po prostu ten startup położył z tego względu. Natomiast budując ten interfejs, razem z twórcą interfejsu dla Nokii przez pięć lat, taki główny projektant, przy którym Michał się uczył, dla niego U I był tą wartością nadrzędną nad technologiami.
Mhm.
Stąd też jego obecność w tym projekcie jest dla mnie mega ważna, ponieważ o projekcie zaraz więcej słów powiem, ale interfejs to jest coś, co nas zdecydowanie ma wyróżniać na tle innych. Dodatkowo mamy w teamie osoby takie jak Paweł Łaskarzewski, który jest odpowiedzialny za doradztwo dla nas i wszystko, co związane z regulacjami, z prawem, z ekonomią tokena, Mamy też osoby w postaci Rafała Jankosa, który jest właśnie U X designerem. On akurat stacjonuje na co dzień w Wielkiej Brytanii, natomiast ma świetny zespół U X-owców. Jeśli chodzi o development rozwiązań A I, to za to odpowiedzialny jest Roman Bartusiak, ale też inne osoby. Roman jest osobą w świecie maszynowego uczenia, no, jednym z największych autorytetów w Polsce w tej dziedzinie. Wspólnie opracowywaliśmy dokumenty, dokumentację właśnie, e, która miała służyć jako podwaliny pod development e, algorytmów matchujących właśnie potrzebę klienta z twórcą. Jeśli chodzi o inne osoby, to my mamy tak naprawdę jeszcze szereg osób zaangażowanych tak bardziej partnersko w projekt, natomiast taki core team, no to są właśnie te osoby.
Okej. Okej. Poznaliśmy się tak naprawdę z tego, co pamiętam, na InvestCuffsach, nie na tych, tylko na wcześniejszych. Mi osobiście MetaTalent kojarzył się z modelingiem, gdzieś tam tak miałem ułożone to w głowie i myślę, że wiele osób może tak Was kojarzyć, ale wiem, że to jest dużo, dużo więcej. Jakbyś powiedział tak naprawdę, czym chcecie się zajmować w MetaTalent, jaki macie pomysł na produkt, jak to ma wszystko wyglądać, jaka gdzieś tam, co ma być tym głównym corem działania Waszego projektu.
Jasne. No właśnie, ponieważ jestem tym panem z rynku castingowego, dużo osób jak usłyszało MetaTalent i widziało partnerstwo Casting Studio, to pomyślało o tym, że to jest jakiś projekt faktycznie dla aktorów, dla modelek. I jest to prawda, ale niepełna, ponieważ to, że korzystamy z naszej społeczności, właśnie zgromadzonej przez te lata, mamy czterdzieści tysięcy osób fizycznie zaangażowanych w naszym C R M-ie, zarejestrowanych w naszych procesach obecnych. Poza tym jeszcze mamy bardzo duże bazy osób, które nie zonboardowały się u nas w C R M-ie, ale są na naszej liście współpracujących. To jest ponad dwieście tysięcy osób z całego świata. To my wyszliśmy jakby z tego założenia, że dzięki temu community będziemy mieli fajny moment rozruchowy dla naszego agenta, o, o którym zaraz więcej powiem, ale oczywiście nie zamykamy się na nich.
Dobry start.
Zobaczcie, jak Booksy powstawało, mówiło o tym, że jest dla twórców dzieł, i, e, przepraszam, dla, e, właśnie, ja myślę o swoim projekcie, mówiąc o Booksy, bo słowo booking mi się tak kojarzy zawsze, ale Booksy było dla fryzjerów i barberów na początku i jak chodzili i rekrutowali tych fryzjerów i barberów, to nawet mówili do nich, że to jest aplikacja dla fryzjerów i barberów. Dzisiaj znajdziecie tam wszystkich, w sensie rzemieślników, tak, co za godzinę biorą jakąś kwotę. Więc my troszeczkę jesteśmy takim Booksy dla twórców dzieł właśnie, gdzie w naszym przypadku znajdziecie właśnie twórców, którzy tworzą różny content, czy to będzie audio, wideo, fotografika, czy trzy D, czy gra, whatever, web design, aplikacje. E, natomiast między twórcą a brandem u nas jest ustanowiony agent. Agent napędzany przez sztuczną inteligencję. I tu zaczyna się właśnie ten cały myk, w którym wprowadzając agenta, który oparty jest o duże modele językowe, czyli te znane teraz L L M-y, które spowodowały, że kiedy rozmawiasz z czatem G P T lub z innymi agentami, którzy korzystają z tych modeli językowych, sprawia to wrażenie, tak jakbyś rozmawiał z człowiekiem.
Okej.
I to się jakby pojawiło stosunkowo niedawno, w momencie, kiedy zobaczyliśmy, że technologia już jest w tym miejscu. I stąd też my na początku nie mówiliśmy o tym, że budujemy agenta, ponieważ pojęcie agenta A I jest w przestrzeni już od dziesiątek lat, to wcześniej niż sieci neuronowe się pojawiło. Natomiast w momencie, kiedy faktycznie ten agent dostał taką możliwość komunikowania się takim naturalnym językiem, stwierdziliśmy, że nie będziemy już robić platformy, tylko umieścimy tam faktycznie agenta. Czyli dalej algorytmy matchujące są, bo to A I za to odpowiadał, ale reprezentowane to jest przez wizerunek człowieka, który mówi do ciebie w taki sposób, jak mówił do ciebie prawdziwy twój agent. I dotychczas też, wiecie, była taka sytuacja, że każdy chciał mieć agenta, nie każdy mógł sobie pozwolić na to, żeby mieć agenta, bo nie każdym agent się interesował. Nasz agent się zainteresuje każdym. Czyli w pierwszym etapie naszego M V P, które będzie już niedawno, niedługo gotowe, to będzie model konwersacyjny, który pozwoli ci uzyskać wiedzę na temat tego, że jeżeli dotychczas robiłeś filmy, no to mój agent powie tobie, ok Maciek, to w takim razie, jeżeli zajmowałeś się robieniem filmów i to jest twój core, to ja ci teraz pokażę, jakich narzędzi A I-owych użyć do tego, aby wyprodukować tych filmów więcej, szybciej i aby później doprowadzić do takiego scenariusza, że ten materiał, który masz dzisiaj surówką, nazwany jest, został obrobiony przez agenta, na przykład reprezentującego jakiś inny projekt, typu właśnie Runway, a ty mógłbyś więcej czasu spędzić z dzieciakami w tym czasie, nie?
Okej.
Bo ty będziesz odpowiedzialny tylko za input i potem tylko referencję dotyczącą tego, w jakim kierunku ten content ma pójść. Więc nasz agent na początku daje value w postaci wiedzy.
Okej.
Wiedza na temat narzędzi, wiedza na temat tego, jak zostać twórcą. I dlatego, wiecie, chcemy wykorzystać naszych aktorów, modelki, bo to są fajni ludzie, którzy troszeczkę teraz w obliczu tych zmian, na przykład modelki, modele kompletnie stracą e, sens bytu, bo
No już są konta podobno na Instagramie, wiesz, stworzone przez sztuczną inteligencję. Ktoś wysyła ci zdjęcie, zobacz, jaka fajna dziewczyna, ona nie istnieje, nie?
absolutnie tak, ale powiem wam więcej, no są konta na OnlyFans, które po prostu ludzie subskrybują i płacą za nie, a te dziewczyny są zakładane właśnie przez A I. I to są po prostu, ktoś sobie wymyślił pięć dziewczyn, które są siostrami, są podobne do siebie, a faceci się tym jarają. I generalnie no, jest wiele, wiecie, różnych zastosowań lepszych bądź gorszych, natomiast w naszym przypadku, tak jak mówię, my robimy agenta po to, żeby prowadzić management twórców. My wierzymy w, w U G C, User Generated Content. Nie wierzymy w to, że jakikolwiek model sprzedaży przetrwa, aniżeli polecanie. Czyli yy, i mało tego, polecanie, które nie wynika z tego, że ktoś komuś zapłaci za to, tylko polecanie wynikające z tego, że ludzie utożsamiają się z wartością, jaką daje marka, z produktem, z korzyścią z tego tytułu płynącą. Oczywiście marka będzie ich angażować na różny sposób, będzie wydawać budżety na eventy, będzie robić yy, networking, będzie dawać im prezenty, ale w rzeczywistości to i tak yy, user zdecyduje, czy polecać ten produkt, czy nie.
Czyli de facto, jeżeli ja jestem twórcą internetowym, Wejdę na platformę, zostanie przydzielony agent i ty chcesz mi powiedzieć, że ten agent spowoduje to, że mój biznes będzie lepszy, że, że będzie rósł, że będzie bardziej skalowalny, mało tego, będzie poprawiany, a ja będę miał więcej czasu.
Rósł. Dokładnie tak. I ty będziesz miał dostęp do klientów. Mało tego, masz świetny kanał, masz świetny wkład merytoryczny, ale nadajesz tylko w języku polskim.
Tak.
I dzięki na przykład rozwiązaniom, które nasz agent ci zasugeruje, żeby je użyć, to już dziś mógłbyś wziąć swoje odcinki ostatnich miesięcy, przemielić je przez A I, wypluje ci to na siedem kontynentów, czy tam siedem języków, bo w sumie może nie kontynentów, i y, siedem języków i, y, i w tych siedmiu językach opublikujesz to na różnych kanałach dedykowanych do danej społeczności w danych językach, nie musząc umieć tego języka, bo pokaże ci agent, jak sklonować twój głos i jak będziesz mówił swoim głosem w siedmiu językach, bez żadnej potrzeby nabywania nowej wiedzy.
Tak jest.
I to możesz robić, bo to jest przykład tylko, w jaki sposób twój content może zwiększyć ekspozycję, dzięki czemu możesz zyskać klientów z zagranicy, którzy mogliby chcieć na tych kanałach, które są prowadzone w innym języku, publikować.
Zapisałem sobie jeden z moich celów, yy, nauczyć się angielskiego. Moja najsłabsza cecha, kto mnie ogląda, to wie, nawet czasami pewne rzeczy wymawiam, to ludzie się śmieją w komentarzach. Może nie będę musiał tego robić.
Absolutnie. To, co dzisiaj zaprezentował Eleven Labs, polski startup, polecam Wam gorąco. Leonardo DiCaprio na kanale YouTube Eleven Labs pokazuje możliwości tego startupu. To pokazuje, że absolutnie no, dla twórcy nie ma znaczenia, jakim językiem będzie mówił, bo syntetyczne media, które są elementem właśnie tej narracji, o której my mówimy, zastępuje w zupełności potrzebę tego, żebyś ty się uczył po prostu tym e, syntetycznym głosem, który jest na takim poziomie, że gwarantuję Wam, jak odpalicie teraz Eleven Labs, to włóżcie tam, macie za darmo, nie musicie się logować w ogóle, po prostu przykładowe zdanie i posłuchajcie tego przy różnych lektorach, jak to brzmi. To brzmi mega pro. I mogę Wam też taki insiderski news sprzedać, bo mieliśmy casting na lektorkę. Klient szukał do reklamy dziewczyny, która mówi perfekcyjnie po angielsku, natywnie i wygrała dziewczyna, która no, jest po prostu międzynarodową aktorką, lektorką. Klientowi się nie spodobał jej głos po montażu, a my zaproponowaliśmy mu alternatywę, bo już nie można było cofnąć planu, więc ratowaliśmy sytuację, daliśmy mu alternatywę w postaci lektorki A I właśnie z Eleven Labs i klient wolał ją.
Mhm.
Czyli można powiedzieć, że A I wygrało casting z lektorką. Ale znowu, to nie znaczy, że lektorzy stracą pracę. Lektorzy obsługują klienta i lektorzy powinni teraz obsługiwać klienta na tych narzędziach i być superhumanami, którzy właśnie w ten sposób obsługują więcej klientów. Oczywiście część z nich może stracić tą pracę, ale to będą ci, którzy się nie przestawią na te narzędzia. Więc nasz agent daje dostęp do wiedzy i daje dostęp do klienta, bo klienci cały czas szukają na przykład twórców takich jak ty i próbują do nich dotrzeć i mają z tym problem właśnie, bo twórcy często też nie chcą się przestawić na nowe narzędzia, nie chcą, chcą, oczekują wysokich na przykład stawek i kontraktów, no bo ich czas faktycznie kosztuje. Ale gdyby z te procesy, to ten czas już by tyle nie kosztował. My ostatnio zrobiliśmy dla jednego z klientów trzysta filmów w cztery dni, słuchajcie, używając algorytmów maszynowego uczenia. Tam wszystko po prostu było zrobione przez A I. I klient był bardzo zadowolony, bo dla niego jakość on może jakby obniżyć, jeżeli ma szybko, bo jest real time i działamy od razu, nie?
Mhm. Okej.
Bo, bo wchodzimy od razu. I to de facto tak będzie wyglądało, że nasz agent na początku w modelu konwersacyjnym po prostu będzie ci podpowiadał ścieżki rozwoju twojego.
Praca youtubera będzie zagrożona, <laughs> tak słowem.
Wręcz powiedziałbym więcej, praca youtubera będzie zagrożona przez konkurencję raczej, która będzie się pojawiać, bo każdy będzie mógł być twórcą. I teraz wiesz, że dzisiaj masz duże wsparcie. I gdybyś był początkujący, zresztą zaczynałeś kiedyś i wiesz, jak było ciężko zacząć. Dziś ktoś, kto zaczyna, ma ogromne wsparcie narzędzi A I-owych. On nie potrzebuje tak dużo tego wszystkiego, co my kiedyś mieliśmy, tego sprzętu, programów i tak dalej. On może naprawdę zacząć już dzisiaj, więc praca youtubera będzie zagrożona, ale tylko wtedy, gdy ten youtuber nie zacznie produkować masowo tego kontentu, bo jak sam wiesz, liczy się naprawdę to, jak dużo tego dajesz i często, bo zaraz algorytmy po prostu siadają i te rolki, i to, i z każdej strony, najlepiej też na wszystkich platformach w ogóle, bo nie wiadomo, z której strony zaży, a jeszcze lepiej to we wszystkich <laughs> językach po prostu, nie?
Okej, bo chcę tak dobrze zrozumieć produkt, czyli e, jako youtuber mogę, to jest miejsce, gdzie moje filmy mogą być lepsze, tak, mogą być w kilku językach. Możecie znaleźć mi, agent może znaleźć mi partnera biznesowego, może zmeczować mnie, połączyć z kimś, kto szuka takiego kontentu. Ja mogę dać go po angielsku, mimo że nie mam go po angielsku. No i teraz takie trudne pytanie, czy wy to macie i na ile to jest gotowe, bo to, że to jest przyszłość, rzeczywiście myślę, że nie ma co polemizować, tu gdzieś w tym kierunku idzie świat, no ale ile z tego dzisiaj ma MetaTalent na dzień dzisiejszy?
Uwielbiam trudne pytania, liczę na więcej. <laughs> Słuchajcie, przede wszystkim od dwa tysiące osiemnastego roku prowadzimy własny development y, platformy opartej o A I. Algorytmy matchujące są już, działają, możecie je zobaczyć, jak działają na naszej stronie Casting Studio. Tam łączyliśmy twórców, którzy są po prostu aktorami. To jeszcze nie są twórcy, to byli odtwórcy z klientami. Każde zdjęcie było robione do niego mapa A I i wtedy, kiedy wgrywałeś zdjęcie referencyjne, A I matchował to zdjęcie z podobnymi postaciami w naszym systemie. Idąc tym tropem stwierdziliśmy, że mamy gotową infrastrukturę pod matchowanie na poziomie zdjęć, więc idźmy dalej. Widzieliśmy, że twórcy tacy jak graficy, yy, fotografowie, yy, czy na przykład twórcy kontentu wideo czy animacji, yy, też operują na portfolio, więc wiedzieliśmy, że używając tego zaczynu, który zbudowaliśmy w Casting Studio, gdzie platforma jest zbudowana na najnowszych technologiach. Mamy tam, my teraz przenosimy tam ruch, bo de facto mieliśmy trzy serwisy, ale ten jest takim najpełniejszym, więc pod domeną casting kropka studio możecie zobaczyć to, co już zbudowaliśmy i z czego korzystamy w MetaTalent, bo my w MetaTalent, ponieważ mieliśmy już infrastrukturę, która pozwalała zonboardować użytkownika, czyli założyć mu profil, e, dołączyć portfolio, e, zaakceptować, odrzucić, stworzyć wydarzenie przez klienta, gdzie ludzie mogą aplikować na te projekty, e, Bardzo zaawansowana infrastruktura od strony frontu i backendu. To piętnastu deweloperów budowało z takiego naprawdę topowego software house'u w Polsce i właśnie był tam już zaczyn A I. I w momencie, kiedy w MetaTalent dostrzegliśmy ten potencjał dla wszystkich twórców, postanowiliśmy użyć kodu źródłowego Casting Studio, który należy do mnie, bo ja go sfinansowałem, ja byłem autorem scenariuszy wszystkich, pracowałem z deweloperami, i umieścić tam dwie rzeczy, które zmieniają troszeczkę perspektywę dla takiego użytkownika. Jedną jest interfejs, nad którym pracujemy bardzo intensywnie i to jest ta wartość największa, którą chcemy włożyć, czyli U I. Wiecie, ja y, jako taką inspirację potraktowałem sobie ostatnio, bo nasz projekt manager prosił mnie, żebym na to zwrócił uwagę, Steve'a Jobsa, który prezentował naj-, y, pierwszego iPhone'a. Y, Keynote z dwa tysiące siódmego roku, polecam. Skarbnica wiedzy na temat, wiecie, wystąpienia, prezentacji i wszystkiego. Y, Steve wtedy zaprezentował tego iPhone'a, mówiąc w ten sposób, że Android ma już multimodalność, tam aplikacje różne w tle i tak dalej, my tego nie mamy. I wymienił rzeczy, które mają, ale wiedział, te, że te, które mają, które już pokazują ludziom i dają im, to są naprawdę dobrze działające. To nie są eksperymentalne, one naprawdę dobrze działają.
To jest gotowy produkt.
To jest gotowy produkt i dlatego, że wiedział, że Androidy mają więcej, a on ma mniej, to musiał gdzieś wykazać swoje value, tą wartość największą. I to był właśnie interfejs. Debiloodporny, prosty design, po prostu minimalizm. I to jest to, co my, słuchajcie, na czym my skupiliśmy uwagę, bo z jednej strony mieliśmy infrastrukturę już, którą mogliśmy wykorzystać do wywoływania treści w serwisie naszym przez agenta, czyli tak, agent usłyszy, że przychodzisz do nas, chcesz się zonboardować, chcesz założyć profil, jak masz to zrobić? Agent ci wywołuje overlay, fragment serwisu, czyli tego już istniejącego, kodu źródłowego. Tutaj proszę, Maćku, złóż swoje portfolio, odpowiedz mi na pytania, bo też oceniamy kompetencje miękkie, będziemy oceniać naszych kandydatów. To, to interfejs tego agenta, czyli nadanie mu wizerunku, czyli wywoływanie tych overlay w ten sposób właśnie, że my sięgamy do serwisu po określoną funkcjonalność, to jest to, co my teraz właśnie zbudowaliśmy. Zresztą prezentowaliśmy ten interfejs przy naszym stoisku i ostatnim elementem teraz developmentu, który właśnie teraz przeprowadzać będziemy od czerwca do, no tak naprawdę w nieskończoność, ale generalnie można powiedzieć, że tak do końca roku, ta wersja taka bardzo wczesna, to będzie połączenie interfejsu z dotychczasową platformą i z modelem języka naturalnego, tak aby agent właśnie Według scenariuszy, bo my też bardzo dużo pracowaliśmy.
Bo platforma będzie tak jakby międzynarodowa, ona będzie łączyć ludzi z różnych branż, bez granic tak jakby.
Absolutnie tak. Tak. Tak, tak, bo tak jak Ci powiedziałem, bo Ty dla mnie jesteś kandydatem do tego, żeby wyprowadzić Cię na świat, bo masz super wsad merytoryczny, ale nie komunikujesz w języku, na przykład japońskim.
Zgadza się.
I generalnie absolutnie tak. Wprowadzamy ludzi z ich kontentem, nawet historycznym, odświeżając go na przykład, bo agent Ci podpowie: Maciek, weźmy ten kontent, który zrobiłeś, te najbardziej treściwe materiały, przeróbmy je na język japoński, czy hinduski, czy, czy hindu właśnie, czy inny i po prostu działajmy na rynkach międzynarodowych, bo tam są Twoi klienci.
Chciałbym sprawdzić ten produkt.
Jesteś zaproszony jako early adopter do tego, żeby testować. Absolutnie już teraz mogę Ci to yy, yy, powiedzieć.
Muszę zadać kolejne trudne pytanie. Powiem Ci szczerze, jest ta rozmowa dla mnie interesująca, naprawdę gdzieś tam coś tam się układa w tej głowie i przeraża mnie trochę ta rewolucja, która nadchodzi. Ja jestem tradycjonalistą, ja lubię, ja, jak, do, jak ja odbieram telefon, ktoś do mnie dzwoni i słyszę tą sekretarkę czy coś, to mnie aż trzęsie.
Ja też.
No ale tak jest ten świat zbudowany. To, co mnie zastanawia, to to ma być duży, skalowalny biznes i teraz jak wy chcecie dotrzeć tak naprawdę pozyskać klienta na taką platformę, bo to, że macie fajny pomysł, to, że rzeczywiście będzie to w trendzie i jest związane z przyszłością, która nadchodzi, to jest jedno, ale w jaki sposób, jak to zrobić marketing, jaki macie pomysł na to, żeby, żeby ten mój content mógł trafić do tych ludzi, oni muszą znaleźć waszą platformę i wiele naprawdę projektów, mimo że miało dobry produkt, szczególnie gdzieś tam, które wywodzą się z polskiego rynku, miało niesamowitą trudność, żeby zrobić tą pierwszą bazę klientów, żeby, żeby to ruszyć. I jak tutaj chcielibyście ten problem rozwiązać?
My jesteśmy na rynku od dwa tysiące pierwszego roku i przez ostatnie dziesięć lat jako przedsiębiorcy, w sensie ja, moja żona, moi partnerzy. Dotychczas pracowaliśmy, myślę, że z większością dużych firm, które są na rynku w Polsce, które widzicie w telewizji, w reklamach telewizyjnych, czy w kinie, czy w digitalu. Dla nas dostęp do klienta jest bardzo prosty, ponieważ po prostu idziemy do tych, z którymi dotychczas pracowaliśmy. Zresztą możecie sobie zobaczyć w naszym portfolio marki Casting Studio, jakie to są marki, to są międzynarodowe marki. My nawet robiliśmy ostatnio reklamę dla miasta Neom. W Arabii Saudyjskiej jest taki projekt miasta The Line, gdzie nie będzie samochodów, będzie kilka poziomów, miasto będzie długości kilkudziesięciu kilometrów, szerokości trzystu metrów. Reżyserzy z Hollywood i nasi, nasi twórcy. A więc my klientów mamy, typu, nie wiem, agencja, która obsługuje największe reklamy z Ronaldinho, z, z Ronaldo, Cristiano, dwadzieścia cztery siedem, pracujemy z nimi. Agencje z Londynu, z Francji.
Czyli myślę, że można powiedzieć, że mocną stroną MetaTalent jest to, że jednak pracujecie na produkcie, który znacie, macie bazę klientów i to nie jest tak, że potrzebujecie jakiegoś pośrednika, który ma Wam to dowieść, bo często, wiesz, przychodzą projekty, gdzie mają fajny pomysł, ale muszą korzystać z wielu pośredników, żeby ten produkt zrobić. Wy tak naprawdę swoim doświadczeniem, tym biznesowym, no bo widzę, że tutaj rozmawiam z osobą, która jest w branży i nie musi szukać tak naprawdę gdzieś tam poza swoim doświadczeniem pewnych rzeczy. Na tym chcecie rozpocząć i to ma być ten, ten fundament MetaTalent.
Tak, słuchajcie, my jesteśmy na rynku i my widzimy procesy, jakie na rynku są. Ja nigdy bym nie dotknął A I, uwierzcie mi, generatywnych mediów, gdybym nie wiedział, że to jest ten moment, kiedy on może nas już zastępywać pomału, te procesy, które są dotychczas, bo A I musiał być na poziomie naprawdę bardzo wysokiego jakości kontentu i to się stało, kiedy Midjourney pokazał nam to dzisiaj, jak Half Price robi kampanię i na kampanii widzimy zdjęcia wygenerowane przez A I. Rok temu to było niemożliwe, bo oko tego modela z zdjęcia na Midjourney wisiało mu gdzieś tutaj, nie? A ząb w ogóle gdzieś w uchu siedział. Teraz to się zmieniło.
Mega się rozwija, tak jest.
I w związku z tym my dzisiaj raz, że mamy tych klientów, tylko ci klienci nie wiedzą, jak zacząć, nie? I to jest pierwsze miejsce, gdzie powinni zacząć. Z kim zacząć, z jakimi twórcami, który twórca, który grafik, kto w ogóle już pracuje na Midjourney. My szukamy ludzi, słuchajcie, którzy używają Midjourney i wiecie, że jak idziemy do grafików, to nikt praktycznie z nich nie używa, a znaleźliśmy jedną dziewczynę, która używa i ona nam robi całą robotę po prostu tak, w takim tempie i mówimy, wow, Gosia w ogóle, nie?
Mega.
Jesteś cudowna, bo po prostu rozumiesz to. I ona po prostu otwiera kanał Discord z, z klientem i klient po prostu widzi, co ona promptuje i klient tylko sobie komentuje i razem z nią buduje content. I nagle klient doświadcza w ogóle pełnego zaangażowania, a nie, że na końcu po tym, jak coś zobaczy, to ci powie, no ja myślałem, że to będzie inaczej wyglądało, nie? Ale on był w procesie i on już nie myślał, że będzie inaczej wyglądało, bo on był w procesie.
Okej, widzę niesamowity potencjał i yy, chciałbym do tej rozmowy wrócić, zaprosić Cię na kanał, porozmawiać o tym, po co w ogóle tutaj jest blockchain, zobaczyć, co jest gotowe, porozmawiać więcej o agentach. Nie wiem, chyba ten film nazwiemy, czy stracisz pracę.
Haha, nie, ja, ja bym, ja bym zadał inaczej, to, y, tytuł nadałbym, nadał taki tytuł.
Wtedy, wtedy, wtedy złapiemy zasięgi.
Czy ty będziesz pracował dla agenta, czy agent będzie pracował dla ciebie? I to jest pytanie, które powinniśmy sobie zadać.
Dobra.
Oczywiście część jeszcze może być tymi, którzy będą tworzyć takich agentów, ale o tym też mogę więcej powiedzieć w kolejnej części.
Super. Zapraszamy Was na drugą część. Jeżeli chodzi o mnie, ja prywatnie się też mega zainteresowałem. Zostawcie w ogóle komentarz, czy jest to dziwne, straszne, gdzie ten świat zmierza, ale być może ta rewolucja, która ma się wydarzyć, to warto poznać już ją teraz i być gdzieś tam pierwszą osobą, która w ogóle wie, że tak będzie wyglądał świat. Czy nam się to podoba, czy nie.
Dokładnie tak. Zachęcam Was też do tego, żebyście napisali w komentarzach, jakie zawody wykonujecie, a ja przejrzę później ten film i chętnie podpowiem Wam, jakich narzędzi używać, żebyście byli Wy superhumanami w swojej branży.
Super, Mariusz, dziękuję i widzimy się na kanale.
Dzięki, hej!